czterdzieści lat temu, gdy poznańska fabryka maszyn żniwnych zakładała ogród działkowy dla swoich pracowników, było tu ściernisko. Na puste pole oznaczone palikami i wyznaczone przez geodetów działki wprowadziło się prawie dwustu pracowników. Z dużym entuzjazmem zaczęli zagospodarowywać wylosowany i przydzielony areał. Wielu posadziło świerki i sosny. W pierwszym okresie były one nawet ozdobą działki. Ale po czterdziestu latach drzewa te stały się problemem dla działkowców. Górujące nad działkami drzewa zajmują dużą powierzchnię działki. Zacieniają działkę swoją i sąsiadów, a przez płytkie ukorzenienie stają się nawet zagrożeniem przy występującej ostatnio w Polsce nawałnice pogodowe.
dwudziestego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku przeszła przez ogród nawałnica. Przewrócił się taki świerk, który rósł w tym miejscu obok tego dużego. Przewrócił się na te, na te tuje, oparł się, także większej szkody to nie spowodowało, ale zagrożenie było. To u pana Rysia, mojego sąsiada z naprzeciwka. Również tego samego dnia u sąsiada z, z boku, również pana Rysia, przechylił się też duży świerk, który nie przewrócił się, ale o, tu widać, jakim nachyleniem był zagrożeniem dla działki sąsiada.
Drzewa te chronione są ustawą przed samowolną wycinką. W naszym ogrodzie i gminie Kórnik problem wycinki uregulowany jest następującą procedurą. U prezesa rodzinnego ogrodu działkowego pobiera się druk na usunięcie drzewa. W wypełnieniu wniosku należy podać przyczynę usunięcia drzewa, wpisać obwód drzewa na wysokości stu trzydziestu centymetrów z dokładnością jednego centymetra. Uzyskać potwierdzenie od prezesa lub zarządu ogrodu, że jest użytkownikiem danej działki.
Do wniosku należy dołączyć rysunek lub lokalizację drzewa na działce. Wypełniony i potwierdzony wniosek składa się w naszym przypadku w gminie Kórnik. Po okresie dwóch tygodni uzyskujemy listem poleconym zgodę lub nie na wycinkę. W postanowieniu jest podany termin wycinki i pouczenie. Pan Rysiu uzyskał taką zgodę w gminie na wycięcie świerków na swojej działce. Sąsiedzi pana Rysia, pan Zbyszek i pan Andrzej, podjęli się tego przedsięwzięcia. Wcześniej piłą szablastą zostały obcięte gałęzie boczne.
Andrzej, naciągnij ją trochę, tak? Naciągnij, naciągnij ją. Ona mi przyciska ten nóż, wiesz? Weź sobie, Andrzej, idź trochę dalej jeszcze.
Wszystkie gałęzie boczne ze świerków Rysiu zgromadził na moim ogrodzie, a ja rębarką przygotuję ściółkę pod borówki. Z takiej ilości pozyskanych gałęzi ściółką mogę obdarować kilku działkowiczów.
Tym filmikiem chcę zachęcić innych działkowców do składania wniosków o wycinkę i wyzbycie się tak olbrzymich drzew z działki.